Na początku urzędowania rządu Rzeczpospolitej pani premier Szydło, pan minister Antoni Macierewicz, minister obrony narodowej, objął swoim nadzorem przemysł zbrojeniowy, dotychczas będący rozproszony w różnych miejscach. To natychmiast dało efekt pełnej kooperacji pomiędzy przemysłem zbrojeniowym a Wojskiem Polskim. Natychmiast dało możliwość tworzenia rzeczywistej konsolidacji przemysłu zbrojeniowego. Na przestrzeni roku wiele wydarzeń to potwierdzało, a dzisiaj jesteśmy uczestnikami i świadkami wydarzenia, które wpisuje się dokładnie w ten proces konsolidacji przemysłu obronnego pod nadzorem Ministerstwa Obrony Narodowej. Jest tak, że żeby przemysł obrony narodowej mógł być kołem zamachowym dla całej gospodarki, potrzebna jest inicjatywa wychodząca ze strony resortu Obrony Narodowej. I ta inicjatywa jest i dzięki temu dzisiaj tutaj jesteśmy razem z partnerami międzynarodowymi, partnerami amerykańskimi i podpisujemy dokument, który pozwala pozycjonować Autosan w formie dostawcy komponentów dla systemu Patriot dla 13 krajów świata. To powoduje, iż udało się uzyskać stabilny proces rozwoju dla Autosanu na przestrzeni najbliższej dekady. I potwierdza to tylko trafność strategii, którą wspólnie z Ministerstwem Obrony Narodowej obraliśmy od początku roku.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Panie prezesie, szanowni państwo, to dla mnie ten dzień to wielka radość, wielka nadzieja równocześnie. Wielka radość dlatego, że okazało się, iż decyzja, mówiąc kolokwialnie, uratowania Autosanu przez włączenie go do PGZ-u i przez objęcie zamówieniami związanymi z przemysłem zbrojeniowym była decyzją nie tylko słuszną w wymiarze społecznym, co oczywiste, ale była decyzją mającą olbrzymie konsekwencje pozytywne dla sfery obronności Rzeczpospolitej Polskiej, a że to, co jej było niemożliwe, jak się wydawało przez wiele, wiele lat, jest możliwe, że rozwój polskiej gospodarki może się odbywać nie kosztem społeczeństwa, nie kosztem przemysłu zbrojeniowego, nie wbrew dążeniom społecznym, ale odwrotnie, wzmacniając tę te wszystkie wartości. To naprawdę bardzo, bardzo istotna dla nas weryfikacja naszych zamierzeń gospodarczych i zamierzeń społecznych oraz zamierzeń obronnych oraz tych, które wiążą się z głównym celem istnienia Ministerstwa Obrony Narodowej i współpracy z Polską Grupą Zbrojeniową, jakim jest intensyfikacja i zwiększenie możliwości obronnych Rzeczpospolitej Polskiej. Ale jest też radość wynikająca i nadzieja z drugiej przesłanki. Tą nadzieją jest, iż otwieramy w ten sposób już praktyczną współpracę z Raytheonem przy realizacji, czy też szansy na realizację programu Patriot, programu Wisła, związanego z najważniejszym celem obronnym Rzeczpospolitej, jakim jest zapewnienie obrony antyrakietowej. Liczymy na to, że włączenie Autosanu do systemu Patriot, uczynienie z niego wielkiego centrum serwisowego dla produkcji Patriota na całym świecie, otworzy drogę dla sfinalizowania tego wielkiego przedsięwzięcia, jakim jest zapewnienie produkcji i realizacji dostawy do Polski zestawu obronnego antyrakietowego systemu Patriot dla Polski w najbliższych latach. To oczywiście o niczym nie przesądza jeszcze. Nie chciałbym tworzyć takiego poczucia, że wszystko już jest załatwione, że wszystko już jest zamknięte. My wystosowaliśmy letter of request, wystosowaliśmy list zamawiający i jesteśmy w trakcie rozmów, które często nie są łatwymi rozmowami, które często są bardzo wymagającymi z obu stron rozmowami. Ale mam nadzieję, że ten dzisiejszy krok jest krokiem we właściwym kierunku i zbliża nas do zapewnienia Polsce bezpieczeństwa. To, że jest to niezbędne, to, że jest to ostatni moment, kiedy trzeba to zrobić, to jest zupełnie oczywiste i każdy z Państwa, który śledzi wydarzenia międzynarodowe, który śledzi wypowiedzi, a także zza wschodniej granicy, ma świadomość, jak bardzo Polska potrzebuje takiego systemu obronnego. A dlatego cieszę się, że dzisiaj mogę towarzyszyć przy podpisaniu tego listu intencyjnego, który z jednej strony, jak już mówiłem, Wzmacnia i otwiera Autosanowi drogę do stabilizacji i produkcji międzynarodowej, ale z drugiej strony być może, miejmy nadzieję, że jest otwarciem drogi dla realizacji ustanowienia w Polsce systemu obronnego, antyrakietowego, który produkuje Raytheon, systemu Patriot. A to może być naprawdę bardzo dobry, znaczący dzień nie tylko dla polskiego przemysłu obronnego, nie tylko dla naszej współpracy z partnerami amerykańskimi, ale dla bezpieczeństwa Polski. Dziękuję bardzo.
So thank you for having me here, and Raytheon welcomes the opportunity to continue on and demonstrate our commitment to both Poland's security and the Polish industry. We're looking forward to continue our business development arrangements and working contracts with Autosan as the newest member of PGZ.
Jedna tylko refleksja, ona jest tyleż konieczna, co jak sądzę oczekiwana. Ja jestem człowiekiem starej daty i przywykłem, przejeżdżając koło ronda de Gaulle'a, że zawsze oglądałem siedzibę Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, czyli sowieckiego namiestnictwa, które gwarantowało podporządkowanie i okupację Polski przez Sowietów. Towarzyszenie w tym właśnie miejscu kontraktowi, który otwiera drogę do stworzenia systemu obrony antyrakietowej przeciwko zagrożeniom ze wschodu, jest dla mnie naprawdę szczególnym przeżyciem, za które dziękuję bardzo panu prezesowi, a także panu raz jeszcze. Naprawdę jestem pod olbrzymim wrażeniem możliwości uczestniczenia w tym akcie wzmacniającym siłę gospodarczą, ale także siłę militarną Polski. Dziękuję bardzo.